Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was serdecznie, witam Was ciepło. Kinga Roszczyniała, terapeutka holistyczna. Kochani, dzisiaj do Was przychodzę z takim tematem oceny, dlatego że czasami słyszę jakieś rozmowy, które nawet jeśli nie dotyczą mnie bezpośrednio, to gdzieś tam w różnych kręgach, właśnie szczególnie w tych rozwojowych, takie słowa, takie wiecie, teksty, nie oceniaj, nie powinnaś oceniać, tam nie powinieneś, nie wypada, tak, nie oceniaj, nie oceniaj, nie oceniaj. I taką towarzyszy temu taka, wiecie, krytyka tej oceny, tak, że to jest coś, czego my nie powinniśmy robić i jakby celem jest dążenie do takiego stanu, w którym nie ma żadnej oceny, tak zazwyczaj się to przedstawia. I cały ambaras polega na tym, że tej postawie często towarzyszy bardzo dużo arogancji i tak naprawdę ogrom oceny, no bo wiecie, jeżeli ktoś do kogoś mówi nie oceniaj, nie powinieneś, nie powinnaś oceniać. O, dzień dobry, widzę Was tutaj dużo, już się zebraliście. Dajcie znać, kochani, przywitajcie się tutaj ze mną. Czy mnie widać, słychać? A ja mówię dalej. No właśnie, i jeżeli, wiecie, jest ta ocena tutaj pod tytułem, znaczy jest to wyrażenie nie oceniaj, nie mów tego, to tak naprawdę to już jest ocena. Dlatego ja powiedziałam wcześniej, że taka postawa jest często taką, wiecie, postawą bardzo arogancką. Cześć Agusia, cześć Edytka. Jest tak naprawdę postawą bardzo arogancką, bo żeby komuś powiedzieć nie oceniaj, w domyśle nie powinnaś tego robić, to oznacza, że najpierw oceniliśmy tą osobę jako złą, tak, albo jej zachowanie jako złe, a później wyraziliśmy ocenę w taki, wiecie, sposób pod tytułem nie oceniaj, ale to jest nic innego jak tak naprawdę ocena. I czasami, wiecie, się spotykam z takimi, z duszyczkami, które właśnie czują takie zakłopotanie w tej przestrzeni, no bo wszędzie słyszą, tak, że ten rozwój powinien prowadzić do tego, że my nie mamy niczego nie oceniać i czują się winne, czują się właśnie zakłopotane, kiedy ta ocena i tak im towarzyszy. No i jak to faktycznie wygląda? Ja Wam powiem, jak to wygląda z mojej strony.
Że problemem nie jest ocena jako taka. Mało tego, nie ma takiego stanu pod tytułem nie oceniaj, bo my cały czas coś oceniamy, kochani. My cały czas, nieustannie, każda z nas w ciągu całego dnia oceniamy i to wiecie, nie tylko kilka razy, tylko kilkadziesiąt albo czasami nawet kilkaset. Od tego pod tytułem, że nie wiem, biorę łyżkę zupy i stwierdzam, że zupa jest za gorąca, to jest moja ocena, albo że jest za mało dosolona, albo że mi w sumie nie smakuje, do tego, że nie wiem, ubieram sukienkę i stwierdzam, że a w sumie nie za bardzo w niej wyglądam, albo ta bluzka nie pasuje do tej sukienki, tak, znaczy do tej spódniczki, być może założę gdzieś tam coś innego, więc tak naprawdę nikt z nas nie jest jakby, wiecie, wyzbyty, tak, <laughs> jakby jako takiej oceny i trzeba się liczyć też z tym, że każda nasza ocena jest oceną subiektywną. To nie jest obiektywna ocena, bo dla mnie zupa może być za gorąca albo za słona, a ktoś spróbuje i ta zupa jest dla niego idealna albo jest zupełnie jeszcze jakaś tam inna, więc ta ocena nasza jest zawsze subiektywna. Dlaczego mówię, że czasami to dochodzi do takiej paranoi i pewnego rodzaju pułapki, w jaką my wpadamy? Dlatego, że wiecie, ja pracuję jako terapeuta, więc czasami się stykam z takimi problemami, gdzie ktoś doświadczył, no podam Wam na konkretnym przykładzie, tak? Na przykład kobieta doświadcza przemocy fizycznej od swojego męża i mi o tym opowiada i później mówi, ja wiem, że nie powinnam tego oceniać, tak? I to jest ta paranoja, o której ja tutaj mówię, taka paranoja w duchowości, gdzie my odbieramy sobie to prawo do oceny, a tak naprawdę ocenienie tej sytuacji pozwoliłoby, wiecie, wykonać pewien ruch. Bo jeżeli ja w tym momencie nazwę tą sytuację tak, wiecie, konkretnie po imieniu, że to jest przemoc fizyczna i cokolwiek gdzieś tam się dzieje, ja nie zasługuję na takie traktowanie, to ja mogę coś z tym zrobić. Ja to nazywam po imieniu, ustawiam się we właściwym miejscu, tak? I to mi daje siłę przez to, że ja nazwałam to tym, czym to jest, a nie udaję, że się nic nie stało, no bo ja mam nie oceniać, ja mam, wiecie, wszystko akceptować, tutaj wszystko przyjmować takie, jakie jest, nie? I tak dalej, i tak dalej.
Ta postawa właśnie takiej oceny tutaj, ona da mi siłę do tego, żeby z tej sytuacji wyjść. I to jest tylko jedna taka z nielicznych, wiecie, sytuacji gdzieś tam w naszym życiu, która pokazuje wyraźnie, że ocena i nazwanie rzeczy po imieniu wręcz są niezbędne. Wręcz są niezbędne. I najgorsze, co może być, to właśnie w tym momencie wpadanie w taką właśnie pułapkę pod tytułem ja tego nie oceniam, tak, ja to akceptuję, ja to przyjmuję takie, jakie jest, nie? I tak dalej, i tak dalej, co oznacza zazwyczaj, bo bynajmniej wiem to z przykładu, tak to oznaczało też w mojej pracy terapeutycznej, że takie osoby nie mają siły do ruchu, czyli nie mają siły do tego, żeby siebie obronić, nie mają siły do tego, żeby, wiecie, siebie ochronić w jakiś sposób, no bo gdzieś tam się naczytały, nasłuchały, ja nie oceniam, ja nie mogę tego oceniać i tak dalej, i tak dalej. Także zobaczcie sobie, jak pozornie z pozytywnych sloganów możemy stworzyć patologię. Dosłownie możemy stworzyć patologię, możemy wpaść w pewną pułapkę, która zamiast nam pomóc, tak naprawdę ona nas jeszcze bardziej tylko uwikła, jeszcze bardziej nas tylko i wyłącznie, wiecie, uwikła. Ten slogan właśnie pod tytułem Nie oceniaj dla mnie jest troszeczkę podobny do sloganu pod tytułem nie wiem, rozwijając się duchowo, trzeba odczuwać, czy tylko i wyłącznie pozytywne emocje, pozytywne uczucia, bo wiadomo, złości, wkurzenia, czy jakiejś, nie wiem, nawet nienawiści się czasami zdarza, gniewu, tak, po prostu nie wypada, tak, po prostu nie wypada, nie dajemy sobie do tego prawo, nie dajemy sobie prawo nawet do tego, żeby to czuć i przeżywać choćby wewnętrznie. No i co później z tego wynika? No nic innego, kochani, jak właśnie tłumienie różnych uczuć, tłumienie różnych emocji, a nie prowadzi to do uzdrowienia. Z oceną jest jeszcze taki mały myk, że tak jak powiedziałam, nie jest problemem to, że my coś ocenimy, czy że kogoś ocenimy, czy że nawet wyrazimy jakąś tą swoją ocenę, tylko trochę to tak naprawdę zaczyna być problemem wtedy, kiedy my się do swojej oceny przywiązujemy.
I poprzez to przywiązanie my się karmimy się emocjami, rozwijając tą historię. Bo zobaczcie, wrócę do tego przykładu kobiety, która doświadcza przemocy fizycznej i pokażę Wam to troszeczkę z innej strony. Tamten przykład był taki, że ta kobieta, wiecie, nie oceniam, nie ocenia, a tu będzie inaczej. Ja oceniam, tak? Czyli okej, ja widzę, ten facet to jest w ogóle, wiecie, za przeproszeniem, sukinsynem i tak dalej, i tak dalej, jest siaki, owaki, że mnie tylko niszczy, ja tu jestem tylko ofiarą. I ta ocena zaczyna, między tą oceną a mną, zaczyna się tworzyć pewne przywiązanie. I to przywiązanie nie wynika z samego faktu, że ja to oceniłam, czyli że ja zobaczyłam, jakie to jest i ja to nazwałam, ale przede wszystkim wynika z tego, że ja zaczynam się tą oceną karmić, zaczynam dołączać emocje, zaczynam układać sobie historię, zaczynam tworzyć kolejne wyobrażenia i z tej mojej oceny powstaje taki, ja bym to powiedziała energetycznie, taki pewien twór, który sprawia, że już żyję w zasadzie swoim własnym życiem i żyję przede wszystkim moją energią. I to jest jakby drugi biegun tej pułapki, bo to również nie pozwala nam po prostu wyjść z sytuacji, tak? Bo jeżeli taka kobieta tutaj się przywiąże do tej oceny tego typu i zacznie karmić tą ocenę, czyli to wyobrażenie swoje, ten fakt, ten twór, który stworzyła jakby w swojej głowie w postaci oceny i myśli, zaczyna karmić, wiecie, swoimi emocjami, to znaczy, że zużywa na to energię. A jak zużywa na to energię, to znaczy również to, że nie ma tam, wiecie, później siły, żeby włożyć energię w odejście to. I zazwyczaj takie kobiety też długo zostają, długo wytrzymują takie sytuacje, no właśnie dlatego, nie dlatego, że ja to oceniłam, ale się przywiązałam do mojej oceny, stworzyłam z tego już pewien twór, który muszę zasilać energetycznie. I poprzez to, że ja zasilam energetycznie, ten twór wymaga mojej energii, więc ja w tym momencie już nie mam energii na coś innego.
Więc tak naprawdę moim zdaniem, kochani, po prostu trzeba znaleźć pewien złoty środek. Czyli ja mam prawo oceniać, mam świadomość, że moja ocena jest tylko subiektywną oceną. Na przykład patrzę na świat, to nie jest obiektywna rzeczywistość, to jest bardziej moja subiektywna ocena wynikająca właśnie z moich doświadczeń, z moich przekonań, z moich wyobrażeń. Ale nawet jeżeli tak jest, to mam prawo ocenić, ale dobrze jest, jeżeli ja się nie przywiązuję do tej oceny. I to dotyczy wszystkiego i wszystkich, tak? Do oceny sytuacji, które się wydarzają, do oceny na temat świata, do oceny na temat innych ludzi, do oceny na temat konkretnego człowieka, którego spotykam. Bo jeżeli ja się przywiązuję do tego, to to mnie z tą osobą po prostu wiąże. Czy tam, nie wiem, z tą sytuacją, to mnie po prostu wiąże. Czyli ta więź zaczyna być zaciśnięta. I wtedy się też robi się po prostu z tego problem, tak? Robi się po prostu faktycznie z tego problem, bo tak jak powiedziałam, związanie, uwiązanie, przywiązanie osłabia również naszą energię. No dobra, kochani, to chyba tylko tyle, co dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, z czym się dzisiaj chciałam podzielić. Dajcie mi tylko znać, czy to było dla Was zrozumiałe i jasne. Tutaj Madzia pyta, proszę o nazwę grupy, bo chcę dołączyć. Kochana, nie wiem, o jakiej grupie mówisz. No, nie wiem, o czym teraz mówisz, Madziulka. Także daj znać albo tutaj, albo napisz na priv, bo nie wiem po prostu, o czym teraz mówisz. Wiesz, do czego się, kochana, odnosisz. No właśnie, kochani. Edytka zrozumiała. Jak się przestać karmić, jak puścić te przywiązania, Elunia się pyta. To wszystko zależy, kochana, czego to dotyczy, wiesz, bo to troszeczkę to będzie inaczej wyglądało. Jeżeli się przywiązujemy do naszych przekonań czy subiektywnej oceny na temat innych ludzi i karmimy się tą oceną, to zazwyczaj zależy nam na tym, żeby przeżywać pewne emocje. Czyli jeżeli patrzę na kogoś, nie, i zaczynam go osądzać, a ten jest taki, siaki, owaki i tak dalej, albo ten mi to zrobił i wiecie, sytuacja tam minęła wieki, a ja sobie cały czas regularnie o tym przypominam, to znaczy, że ja tak naprawdę chcę trzymać ten obraz. I teraz warto siebie zapytać, jaki ja mam interes. Być może Taki, że podtrzymywanie tego obrazu pozwala mi odczuwać konkretne emocje, na przykład złość, na przykład pogardę, bo ja w ten sposób sama sobie daję również prawo, daję sama sobie prawo do tego, no bo wiecie, jeszcze opowiadając sobie te historie różne, a bo ona mi to zrobiła, a bo to czy siamto i tak dalej, ja usprawiedliwiam siebie tak podświadomie w tym momencie, że ja czuję na przykład złość do tej osoby, albo że ja czuję pogardę, albo że ja się wywyższam ponad tą osobę, no bo za tym jest zazwyczaj, wiecie, jak mamy taką ocenę pod tytułem a, bo ktoś to zrobił, a, bo to takie, siakie, owakie i takie umniejszanie, a, bo on jest taki, nie? Albo o, a, bo ona tamto robi, takie umniejszanie, to zazwyczaj jest tak, że my się po prostu na jakimś poziomie czujemy gorsi. Być może niekoniecznie od tej osoby, ale tak ogólnie od ludzi. Tak ogólnie od ludzi i to jest nasz sposób na poczucie się lepszym, nie? Na zasadzie ja taka nie jestem, ja bym tak nigdy tego nie zrobiła, nie? Ja nawet jakbym zrobiła, to na pewno nie aż tak, tak? I tak dalej, i tak dalej. A przede wszystkim usprawiedliwienie dla własnej, no też dla własnej, wiecie, takiej pogardy. Dla własnej pogardy. Zawsze mamy podświadomie jakiś interes w tym, żeby właśnie jakby, znaczy inaczej, jeżeli się trzymamy jakichś przekonań, to zawsze mamy podświadomie w tym jakiś interes, nie? Zawsze mamy podświadomie w tym jakiś interes i warto ten interes rozpoznać, bo jeżeli my się sami do tego przyznamy przed sobą, moi drodzy, to łatwiej będzie nam to puścić. Bo jeżeli my wypieramy na zasadzie nie, wcale się nie czuję lepsza, albo nie, wcale ja nie gardzę tymi ludźmi, nie, ja po prostu tylko widzę, jak jest, nie? I tak dalej, i tak dalej, to my nie możemy iść dalej. Nie możemy iść dalej, kochani, bo przywiązanie zawsze nas przy czymś związuje, tak? No i jak mamy się, wiecie, jakby otworzyć tak naprawdę na ogromny przypływ ludzi, jak cały czas gdzieś tam ten taki, ten taka, albo ludzie to ogólnie tacy i tak dalej, i tak dalej. No tego się nie da zrobić, bo przywiązanie jakiekolwiek zawsze nas po prostu związuje. Edytka, mocne i genialne, to niesamowite, jak te mechanizmy działają. No, dokładnie, kochani, dokładnie. No, najczęściej, <laughs> wiecie, najczęściej to wszystko jest tak, my sami to po prostu ukrywamy przed sobą, więc to nie jest takie, wiecie, widoczne wszystko i jasne na pierwszy rzut oka, bynajmniej jak sami na to patrzymy. No bo wiadomo, każdy z nas ma różne mechanizmy ukrywania pewnych rzeczy przed sobą i to też jest, wiecie, to też jest jak najbardziej okej, to też jest jak najbardziej okej.
No, to co, kochani, dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się w ciepło. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.